Idę do swej krasnoludki. Kciuki do przodu.
Siu!
Stopy na zewnątrz.
Siu!
Wyciągamy na zewnątrz stópki wszystkie. I uwaga, w tej pozycji idziemy dalej. Pod płotkami
I przez podwórek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki?
Idę do swej krasnoludki.
Szabadabada, dibidibidi,
Szabadabada, szabadabada.
dibidibidi, dibidibidi.
Idę do swej krasnoludki. Kciuki do przodu.
Siu!
Stopy na zewnątrz.
Siu!
Łokcie na bok.
Siu!
I w takich pozycjach idziemy. Nowa, nowa pozycja. Idziemy.
Pod płotkami przez podwórek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki?
Idę do swej krasnoludki.
Szabadabada, szabadabada, szabadabada.
Dibi dibi di. Dibi dibi di. Dibi dibi di. Idę do swej krasnoludki. Kciuki do przodu.
Siu!
Stopy na zewnątrz.
Siu!
Łokcie na bok.
Siu!
Kolana uginamy.
Siu!
Z ugiętymi idziemy.
Pod płotkami przez podwórek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki?
Idę do swej krasnoludki.
Szabadabada, szabadabada, szabadabada.
Dibi dibi di. Dibi dibi di. Dibi dibi di di. Idę do swej krasnoludki. Kciuki ugięte.
Siu!
Stopy na zewnątrz. Łokcie na bok.
Siu!
Kolana ugięte.
Siu!
Tyłek do tyłu.
Siu!
I w takiej pozycji idziemy, z tyłkiem do tyłu. Ra-pa-pa.
Pod płotkami przez podwórek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki?
Idę do swej krasnoludki.
Szabadabada,
Dibi dibi di. Szabadabada, dibi dibi di. Szabadabada.
Dibi dibi di.
Idę do swej krasnoludki. Kciuki do przodu.
Siu!
Stopy na zewnątrz.
Siu!
Łokcie na bok.
Siu!
Kolana ugięte.
Siu!
Tyłek do tyłu.
Siu!
Głowa do góry.
Siu!
Idziemy. A.
Pod płotkami przez podwórek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki?
Idę do swej krasnoludki.
Szabadabada,
Dibi dibi di. Szabadabada, dibi dibi di. Szabadabada.
dibi dibi di.
Idę do swej krasnoludki. Kciuki do przodu.
Siu!
Stopy na zewnątrz. Łokcie na bok.
Siu!
Kolana ugięte.
Siu!
Tyłek do tyłu.
Siu!
Głowa do góry.
Siu!
Wytrzeszczone oczy.
Siu!
A, pa, pa.
Przez podwórek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki?
Idę do swej krasnoludki.
Szabadabada,
Dibi, dibi, di, di.
szabadabada, szabadabada.
Dibi, dibi, di, di. Dibi, dibi, di, di. Idę do swej krasnoludki. Kciuki do przodu.
Siu, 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 siu,
Stopy na zewnątrz. Łokcie na bok. Kolana ugięte. Tyłek do tyłu. Głowa do góry. Wytrzeszczone oczy. Język do przodu.
siu.
I oblizujemy się. Pa.
Pod płotkami przez podwórek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki?
Idę do swej krasnoludki.
Szabadabada, dibi dibi di, szabadabada, dibi dibi di, szabadabada, dibi dibi di.
Idę do swej krasnoludki. Kciuki do przodu.
Siu,
Stopy na zewnątrz.
siu, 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 siu,
Łokcie na bok. Kolana ugięte. Tyłek do tyłu. Głowa do góry.
siu,
Wytrzeszczone oczy.
siu,
Język do przodu.
siu.
Stoimy, trzymamy taką pozycję. Trzymamy wszyscy taką pozycję. Natalio, pomóż mi wybrać najlepszego krasnoluda wśród krasnali.
Ja myślę, że to pan młody.
Gdzie jest pan młody? Kciuki do przodu, proszę.
Siu.
Stopy na zewnątrz, stopy na zewnątrz.
Siu.
Łokcie na bok.
Siu.
Co dalej? Kolana ugięte.
Siu.
Tyłek do tyłu.
Siu.
Głowa do góry.
Siu.
Wytrzeszczone oczy.
Siu.
I język do przodu.
Siu.
I teraz, moi drodzy, no, miałeś zostać w tej pozycji. Ćwiczyć ją. Dobra. Odwróć się teraz do młodej, kolego Błażeju. Zrób tą pozycję jeszcze raz, pokaż jej, jak to się robi. Pokaż, jak się to robi. I idziesz do niej. Pod
Płotkami przez podwórek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki?
Idę do swej krasnoludki.
Szabadabada, dibi dibi di, szabadabada, dibi dibi di, szabadabada, dibi dibi di.
Idę do
swej krasnoludki.
Właśnie w tej pozycji będzie pan młody przychodził do domu i co będzie dawał? Pieniążki pani młodej. Już wręczył pięć złotych. Na razie pięć złotych.